Wyobraź sobie, że ten film ma niesamowity wpływ na Twoje życie, a w zasadzie Twoje nastawienie do tego przekazu. A mianowicie chodzi tutaj o nasze wspólne dobro, o działanie na poziomie gatunkowym i stąd tak ważne jest powracanie do mądrości, czyli do swojego potencjału. I teraz ja rozumiem, że mądrość, prawdziwość, miłość, ta, która jest też konsekwencją tego, czyli nasze bardzo dobre samopoczucie, to połączenie, odkrywanie i przejawianie się z własnej częstotliwości jest czymś bardzo niezbędnym, czymś po prostu najważniejszym, czymś, co wpływa w zasadzie na stan i na każdy aspekt naszego funkcjonowania. Ja wiem, że o tym się nie mówi w propagandzie, gdzie no w zasadzie sprowadza się do tego wszystkiego, że się ludzi hoduje i tresuje. I teraz ci ludzie są w takim nieświadomym transie, są nieszczęśliwi, tak o to chodzi. Wtedy jak jesteś nieszczęśliwy, to kupisz mięso, kupisz trupa, potem znowu się będziesz zamartwiać, tak, czyli znowu martwe. I taka jest pewna spirala przy dokręcania śruby, w której, zobacz, ludzie nie wiedzą, jaką wartości nie znają swoich, nie? Zobacz sobie, sprawdź, nie? Prawdziwe wartości, czy co ci przychodzi. Zauważ, że kiedy człowiek wymienia pieniądze, to tutaj może się łatwo stawać skorumpowany, no i funkcjonować jak taka pani na G czy na K i niszczy wtedy swoją wrażliwość, ten głębszy sens. No i teraz, wiesz, mówi się o fałszywych prorokach i tak dalej, a tak naprawdę zobaczmy, że tu mamy do czynienia po prostu z fałszywym społeczeństwem, więc fałszywe społeczeństwo samo się skazuje na demagogów, na to, co najgorsze, tak? Na to trwanie w fałszywym, takim pozornym bezpieczeństwie, czy też tych fałszywych strefach komfortu. To wszystko jest oparte na iluzji. I teraz jeżeli już dojrzewasz na tyle, że właśnie takie przekazy cenisz, ja na przykład, wiesz, od dziecka wybieram prawdziwość, bo mam po prostu zdrowy wzorzec. Jeżeli widzę, że społeczeństwo działa dysfunkcjonalnie, czyli nie rozwija się tak, jakby mogło, gdzie ludzie się nie wspierają, tylko jest atomizacja, gdzie jest bardziej właśnie hodowla i tresura i to jest rozpoznawanie tych wzorców, to to jest bardzo ważne, żeby umieć to wyrażać, nazywać prawdę po imieniu, to co widzisz, i to jest jeden z pierwszych, z początkowych etapów uzdrowienia. Żeby się coś mogło uzdrowić, my potrzebujemy nazywać rzeczy po imieniu, dawać sobie przestrzeń do tego, żeby móc swobodnie się wyrażać, odczuwać. W ten sposób my podświadomie uwalniamy się z różnych takich presji, oczekiwań, że nie powinieneś tego mówić, powinieneś się tak zachowywać i tak dalej, co jest znowu takim warunkowaniem, tresowaniem. Jeżeli w okresie dzieciństwa potem tego nie przerobisz albo nie masz takiej właśnie zdrowej, nie wiem, rodziny, to widzisz, tam bycie sobą, bycie prawdziwym, no jest często tłamszone. I teraz wchodzimy tutaj w okres dojrzewania, rozwoju.
I dlatego jest to tak istotne pod kątem, żeby nauczyć się przewartościowywać te fałszywe struktury, które właśnie, jeżeli nie są przewartościowane, to po prostu czynią cię fałszywym człowiekiem. Czyli notabene wrogiem samego siebie. Tak? Gdzie możemy zobaczyć, ile ludzi walczy tak naprawdę ze sobą, próbuje na siłę coś sobie znowu narzucić, bo jest już taką ofiarą tych wcześniejszych struktur, gdzie się im narzucało ciągle coś na siłę, wzbudzało się w nich lęk i tacy ludzie nie otrzymali odpowiedniego wzmocnienia miłości, takiego stanu, wiesz, w którym mogli się swobodnie czuć i wyrażać, tak? Przez to potem się następuje mutacja i zracjonalizowanie, że świat jest zły, że ludzie są źli, czy też czy dany człowiek jest zły. Oczywiście prowadzi to do złego. Dlatego ten przekaz jest tak istotny, bo on dotyka podstaw, tak? Tego, że możemy sobie wreszcie tworzyć przestrzeń, w której sobie swobodnie możemy o tym wszystkim mówić, tak? I wytwarzać takie właśnie warunki środowiskowe, w którym powracamy do zdrowia, do siebie, tak? Z którym schodzimy z tego krzyża, przestajemy się przykuwać do różnych takich dysfunkcjonalnych przekonań i odkrywamy ten prawdziwy świat, co wpływa w zasadzie na całą rzeczywistość, w której jesteśmy. No bo zobacz, jak ja mogę być prawdziwy, wyrażać to, gdzie mamy już tą przestrzeń, ona jest, są wśród nas bardzo potężne, prawdziwe właśnie istoty, dzięki którym też jest utrzymywany tutaj ten stan takiej wolności podstawowej. I dzięki temu możemy zauważyć, że jest cały zakres, że są tutaj ludzie, którzy są w konflikcie sami ze sobą i tworzą wojny, wywołują różne chaosy, wykorzystują siebie nawzajem, co zawsze prowadzi do tego, z czego się przejawiasz. Więc jeżeli uczysz się już przejawiać z prawdziwości, autentyczności, z tego, wiesz, tej takiej wewnętrznego centrum, to już z tym centrum rezonujemy i się zaczynamy poznawać, wzmacniać, wspierać. Tak? Dlatego jakby zostawiam Cię z tym przekazem i do zobaczenia w kolejnych inspiracjach, ponieważ życie tak naprawdę jest niesamowitym cudem, przygodą i to już samo z siebie otwiera nas na to, co w nas najlepsze.